Kondziu, dzięki, że wpadłeś.
O co chodzi, premierze? Nie nakradłeś się?
<laughs> Jak mówiłem, Kondziu, czas na twój ostateczny test. <laughs> A.
A?
Dawaj.
Okej. Zatańczmy.
<laughs>
Czym ty, cholera, jesteś?
Zgarniasz wielkie pieniądze w PiS. Przywrócenie dobrej Polski i władza absolutna. Będziemy ich przyzwyczajać do coraz gorszego.
Być może źle ciebie oceniłem.
Więc co ty na to? Opodatkujemy coś?
Podatki, a? Co ty na to by mnie ściął?
A. A. Nieźle, synek.
Leć! Polaczki by mnie nie tknęły. Nawet jakbym wprowadził tonę podatków.
Do cholery.
Robota jest twoja. Witaj na pokładzie.